Cześć Małgorzato, miło mi Ciebie gościć dzisiaj u nas w programie.
Cześć Dawid, również miło.
Słuchajcie, Małgorzata jest wyjątkową postacią na naszej scenie przedsiębiorczości w Polsce, ponieważ ogarnia dwadzieścia języków.
Zgadza się. I piętnastu nauczam.
Może się przywitaj w paru językach, to myślę, że będzie ciekawe na wstępie.
Okej, so hey, hi, hello. To będzie na przykład angielski.
Mhm.
Później mamy guten Tag, bo jesteśmy już po godzinie bodajże piętnastej, tak? Goedendag, na przykład język niderlandzki, Merhaba, język turecki i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Skończy nam się live, zanim się przywitam.
Niesamowite. Jakbyś mogła dać taką jedną wskazówkę na wstęp, jak nauczyć się wielu języków jednocześnie? Jak, jak to u Ciebie było właśnie, jakbyś doradziła teraz osobom, które by chciały opanować takie umiejętności?
Jedna złota zasada to piętnaście minut dziennie nauka. Czy ci się chce, czy ci się nie chce, a uwierz mi, jak się weźmiesz za robotę po dziewięćdziesięciu dniach, będzie ci się już zawsze chciało.
Mhm.
Nasz mózg jest z natury bardzo leniwy, dlatego też trzeba go do, trochę do tej nauki zachęcić. Czyli sięgaj po takie rzeczy, które ci się podobają, które lubisz, ale też nie czekaj zbyt długo na to, żeby wybrać sobie nauczyciela, jeżeli naprawdę chcesz dobrze ogarnąć język.
Mhm.
I to dobrze mam na myśli do komunikacji nawet takiej codziennej, bo można to zrobić w rok, przy godzinie w tygodniu z dobrym fachowcem i naprawdę tutaj native speaker nam nie pomoże. Może być to dobry fachowiec, oczywiście musi mieć ładną wymowę, żeby to brzmiało, natomiast naprawdę po roku takiej nauki po godzinie w tygodniu lub dwóch, jak zależy jak ktoś chce, można ogarnąć fajne podstawy w różnych dziedzinach życia i bardzo ładnie się komunikować z poprawnością.
Mhm.
Więc jest to do zrobienia, ale każdego dnia trzeba mieć te piętnaście minut dziennie lub moja złota taka metoda dla samej mnie to czterdzieści pięć minut, ale podzielone na właśnie trzy sekcje, takie po piętnaście minut. Pierwsza to jest nauka w tle, czyli słuchasz fajnie jakiegoś materiału i po prostu to leci w tle, że po prostu łapiesz taki akcent, wymowę i tak dalej, trochę osłuchujesz się, jaka jest melodia tego języka, jakbyś słuchał nowej piosenki, jakbyś uczył się nowej melodii życia. Więc to jest tak, to jest tak zwana miłość od pierwszego słyszenia dla mnie, tak jak niemiecki. No, czyli tu nie ma obejrzenia, tylko odsłyszenia.
Mhm.
Druga rzecz, to później robimy konkretny materiał, czyli na przykład uczę się tego i tego i tego. Na przykład chcę opisać, jak wygląda mój dzień, bo ty będziesz opowiadał swojemu rozmówcy o twoim życiu, a nie o moim. Dlatego ja jako nauczyciel muszę skonsultować z tobą, czego ty potrzebujesz i działać dla twojego dobra, tak? Ale też uczyć cię rzeczy, które są użyteczne, a nie tylko takie, które cię interesują, bo później nie poradzisz sobie na dworcu, w kawiarni i tak dalej, tak? I kolejna rzecz, ta ostatnia sekcja piętnastominutowa, to jest piętnaście minut powtarzania tego, co już umiem. I tutaj jeszcze jedną rzecz dodam, jest taka fajna oś czasu. Jeżeli uczymy się nowego materiału i na przykład przeznaczamy na to godzinę, musimy zarejestrować, o której godzinie my skończyliśmy.
Mhm.
Więc tak, na przykład uczę się od osiemnastej do dziewiętnastej i rejestruję, że dobra, na przykład popracowałam nad kryminałem albo nad gramatyką, nad czymkolwiek. dziewiętnasta, ok, mam dwadzieścia pięć minut na to, żeby zrobić sobie przerwę i wrócić do nauki. A dlaczego? Bo mózg wtedy skuma. Hmm, to jest ważne, ona znowu ode mnie tego chce.
No więc ja po prostu wracam po dwudziestu pięciu minutach, ponieważ po trzydziestu rozpoczyna się proces zapominania i później klops, nauczysz się czegoś, a później na drugi dzień się okazuje, że no jak ja to dobrze umiałem, a dziś tego nie wiem. No więc tak być nie może. dwadzieścia pięć minut, powtóreczka dziesięcio-piętnastominutowa, rejestrujesz, o której się znowu skończyło, wracasz znów po dwudziestu minutach, bo musi być mniej niż trzydzieści i wtedy sobie powtarzasz jeszcze raz dziesięć minut i wtedy następnego dnia jest gwarancja, że pamiętasz dziewięćdziesiąt procent albo nawet wszystko. I to jest robienie tego raz w tygodniu, do nowego materiału oczywiście, którego się uczysz, a każdego innego trzy razy ta sekcja po piętnaście minut. A jeśli nie masz czasu, to raz piętnaście minut, żeby chociaż trochę posłuchać, albo poczytać, albo po prostu powtórzyć gramatykę.
Ja osobiście korzystam z takiej aplikacji Duolingo i tam jest taka zasada, że minimum pięciominutowa lekcja dziennie, ale trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku.
Mhm.
I to jest monitorowane. Co sądzisz generalnie o takiej nauce?
Hmm, Duolingo zależy do jakiego języka. Generalnie powinno to być monitorowane i sprawdzane w interakcji z drugim człowiekiem.
Mhm.
Dlaczego ja jestem fanką tego uczenia się właśnie z kimś, kto się bardzo dobrze, bardzo dobrze podkreślam, nie jakiś laik, bardzo dobrze zna na danym języku, ponieważ ja wyznaję zasadę, że uczę tylko tych języków, które znam dobrze.
Mhm. Mhm.
Czyli mogę znać ich dwadzieścia, ale super znam piętnaście, więc tych piętnastu uczę na przykład, no już teraz to w siedemnastu w zasadzie, natomiast resztę doszkalam i wtedy dopiero będę ich uczyć, jak będę dobrze znała.
Okej. Mhm. Mhm.
Więc tak, jeśli chodzi o Duolingo, jak najbardziej korzystajmy z dóbr technologicznych. Nie ma tutaj problemu, natomiast powinniśmy zweryfikować, ponieważ niektóre języki, które są tam dostępne, mają po prostu błędy, gdzie na przykład na podstawach tureckiego bywają słowa o no niefajnym znaczeniu i później człowiek będzie chciał się przywiercić, oka-, okaże się, że przeklinia, więc nie jest to do końca chyba takie dobre. Dlatego lepiej wejść w interakcję i zostać sprawdzonym, bo gdy my z kimś będziemy rozmawiać, to ktoś nam da informację zwrotną, czy on nas zrozumiał. I wtedy wiemy, czy idziemy w dobrym kierunku, czy też nie. To jest po prostu zwykła odpowiedzialność i dobre wykorzystywanie czasu na to, żeby była jakość z nauki języka, a nie tylko, że sobie poprztykam Duolingo, ja wiem wszystko, a później wyjeżdżam i się okazuje, że to nie to, to nie tamto, to też nie. I po co uczyć się rzeczy zbędnych? Niech nauczyciel wysortuje materiał tak, żeby uczyć się tego, co potrzebne, za to mu płacisz.
Dokładnie tak. A skąd się wzięła ta pasja do języków w tobie? Czy jakoś w dzieciństwie już zauważyłaś, że chciałabyś zostać poliglotką? Jak to generalnie było?
No może nie chciałam koniecznie zostać poliglotką, u mnie to wyszło po prostu samo z siebie. Tak?
Mhm.
Bez założenia ja po prostu miałam zawsze takie marzenie. Pamiętam, jak miałam pierwszą komunię, miałam taki zeszycik, w którym miałam napisać, jakie mam życzenie do Boga jako prezent taki, wiesz, nienamacalny.
Tak.
I ja tam napisałam, że chciałabym się bawić z dziećmi, podróżować po całej planecie i żeby wszyscy mnie rozumieli. Zobacz, jakie to jest teraz urzeczywistnienie. Takiej szczerej, dziecięcej chęci takiej.
Tak, tak.
A oczywiście nie przyszło to bez trudu, tak?
Mhm.
Bo trzeba było się uczyć i tutaj ktoś, kto mówi, że języki wchodzą tak sobie i można to zrobić dwa trzy miesiące, to niestety jest bójda i lepiej po prostu zacząć normalną pracę nad tym. Natomiast jak miałam trzy cztery lata, przyjechali do mojego taty koledzy z Niemiec. Ja usłyszałam pierwszy raz niemiecki, dlatego mówię na to miłość od pierwszego słyszenia.
Mhm. Mhm.
Tak się zakochałam w niemieckim, był dla mnie taki władczy, silny, poukładany.
<chuckles> Dobra.
To jest to. Ja po prostu tego słuchałam i też zauważałam różne tam rzeczy, które na przykład mój tata stosował po niemiecku, bo mój tata uczył się tak po prostu ze słuchu.
Powtarzał po nich albo próbował się z nimi skomunikować, nie miał żadnego poczucia wstydu, więc nawet jak nie odmieniał czasowników, to po prostu próbował się dogadać. I to było dla mnie fajne, że on próbuje, że on się cieszy, on ma z tego fun.
Tak. Czyli tak jak translator trochę, prawda? Działa.
Tak, tak jak Google Translator, którego nie polecamy oczywiście, nie, do tego typu rzeczy.
Mhm, mhm, mhm.
Ale wiesz, lepiej próbować niż nic nie robić, tak? Więc on po prostu dał mi coś takiego, że to może być super fun, super zabawa. I później ja oglądałam też bardzo dużo bajek w języku japońskim na przykład, w oryginale, gdzie zaczynałam mówić do mamy na przykład po japońsku.
Mhm.
Mama mówi, przestań, zacznij mówić do mnie normalnie.
Czarodziejka z Księżyca? Coś mi się takiego kojarzy.
Tak, dokładnie, Czarodziejka z Księżyca, te wszystkie tam, wiesz, Dragon Balle i tego typu sprawy, to wszystko ja miałam w oryginale po japońsku.
Mhm, mhm, mhm. Dragon Ball, aha. Tak, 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 tak. To nasze, nasze pokolenie, powiedzmy, oglądało właśnie te bajki, nie?
Dlatego też tak, nasze pokolenie oglądało, ale do tej pory są jakieś fajne bajki, tak, które można pooglądać w różnych językach.
Mhm.
No i też już po prostu łapałam stamtąd wszystkie zwroty i tak to po kolei szło. Jak gdy byłam już na przykład w gimnazjum, bo nie będę tutaj teraz opowiadać całej opowieści, bo można będzie to przeczytać w mojej książce, tak, Legendzie latającego poligloty, więc tam będzie to opisane, jak to po kolei wyglądało i moje takie właśnie też upadki i wzrosty i tak dalej, no bo kto nie popełnia błędów, ten się nie uczy, a błędy są najlepsze do tego, żeby właśnie wyjść na prosto, tak?
Tak, super. Mhm.
Więc później jak byłam w liceum albo na przykład w gimnazjum, to ja już tak naprawdę pomagałam i odrabiałam bardzo wiele prac moim kolegom i koleżankom.
Jasne.
W liceum stwierdziłam, że trzeba to już spieniężyć, bo tego się zrobiło już za dużo, więc nie mogę robić tego pro bono, ale co poćwiczyłam w gimnazjum, to poćwiczyłam. Jeśli chodzi o teksty takie piosenek, na przykład były takie gazety Bravo albo Popcorn, ja czytałam to i porównywałam, jak jest to przetłumaczone i byłam bardzo zaskoczona tym, że ale dlaczego tak to przetłumaczyli?
Mhm. Kojarzę.
Przecież jak tłumaczę słowa po kolei, to zupełnie troszkę inaczej to brzmi.
Mhm.
Czyli załapałam, że nie tłumaczy się słowo w słowo, tylko jest kontekst. Tylko w jednym języku trzeba będzie tak to wyrazić, a w drugim tak. I mnie to bardzo fascynowało. Dlatego zaczęłam zbierać też niemieckie czasopisma, porównywałam między angielskim, polskim, wszystkimi innymi, więc mnie już taka wielojęzyczność interesowała tak naprawdę od dziecka. Więc tak to wyglądało po kolei. No i później oczywiście no, zdawałam maturę z języków obcych, poszłam na studia filologiczne, ukończyłam je i zdecydowałam się na studiach.
Mhm.
Miałam taką fajną historię i powiem o tym, bo mówiłam o tym na Instagramie kiedyś, że na piątym roku germanistyki ja zawsze byłam tą uczennicą, która chciała się zapytać. Dużo osób się wstydziło, siedziało sobie na sali i udawało, że wszystko wie, a nie wiedzieli.
Tak. Mhm, mhm.
A ja byłam tą, która powie, dobrze, ale jak to trudne słowo na przykład możemy przełożyć z języka polskiego, czy pani profesor, pani doktor by mi pomogła?
Trudny uczeń tak zwany, prawda?
Tak, trudny uczeń, trudny student, nie?
Mhm.
A ona do mnie powiedziała, dlaczego ty tego na piątym roku nie wiesz? A ja mówię, no bo to jest trudne słowo, ja nie wiem, czy mam powiedzieć, że język jest na przykład wypaczony, spaczony, jak to powiedzieć w języku obcym? Przecież to jest trudne słowo, tego na co dzień nie używamy.
Tak.
Chciałam wiedzieć, jak to po prostu ująć. A ona mi powiedziała, że mam sobie iść i poszukać, że jak to ja tego nie wiem na piątym roku, więc spojrzałam na innych, wszyscy siedzieli cicho, wielcy mądrzy, po prostu nikt się nie odezwał, każdy się tak naprawdę bał, a ja zawsze zapytana dostałam taką ripostę, gdzie tak naprawdę pomagałam większości tych osób.
Mhm. Mhm.
I e, wiesz, jak to jest, jak ktoś wie bardzo dużo, to chce wiedzieć więcej, nie?
Tak.
A jak ktoś nie wie nic, to będzie dalej siedział w swoim bajorku.
Mhm.
Dlatego też stwierdziłam, że skoro ty taka jesteś, bardzo wielka agresja we mnie wtedy wybuchła i wzbrało we mnie i powiedziałam, ty Franco, ja ci udowodnię, że ja będę tą nauczycielką, która się tak nauczy tych języków, że jak uczeń do mnie przyjdzie, to ja mu powiem wszystko, wszędzie, jak nie będę wiedziała, to sprawdzimy razem. I ja miałam na początku chęć zemsty, po prostu odegrania się na niej, pokazania jej, że ja będę taką nauczycielką, którą po prostu każdy będzie chciał mieć.
Mhm.
Po roku minęła mi już ta żądza zemsty, no bo ja generalnie nie jestem złym człowiekiem, powiem prawdę, ale po prostu no, nie będę się na kimś tam pastwić, ale to spowodowało to, że ja w tych językach poszłam jeszcze dalej, wyszukałam to, czego było potrzeba, zaczęłam iść jeszcze w inne języki, gdzie ostatecznie tak naprawdę jest to teraz plusem dla ludzi, których ja nauczam, ponieważ ja się rozwinęłam, swoją kompetencję, swoje po prostu umiejętności nauczycielskie i różne inne rzeczy, przede wszystkim wiedza merytoryczna za tym idzie, żeby pomagać ludziom tak jak w najlepszej jakości, żeby odpowiedzieć im. Często słyszę, pani mi powiedziała to, czego nikt mi nigdy nie powiedział, więc o to chodzi, właśnie o to mi chodziło i się cieszę, że ten przykry incydent tak bardzo na mnie dobrze wpłynął, że tak naprawdę dzisiaj, spotkając ją, powiedziałabym jej dzięki.
No tak, bo nie pamięta się jakby nauczycieli tych, którzy byli mili, tylko tych, którzy byli wymagający.
Tak, tylko tutaj było się trochę inaczej, bo jak surowi byli, to surowi, a ktoś, kto jest taki trochę wredny albo czuje zagrożenie, to jest też różnica, nie?
Tak. Tak, ale zmotywowała cię jednocześnie, prawda, do cięższej pracy i to, to jest jakby istotne w tym całym case'ie.
Tak, zmotywowała mnie do poszukiwań jeszcze większych, które i tak robiłam, no.
Aha. Dokładnie.
Mhm.
A jak teraz realizujesz tą swoją misję nauczania języków? Zajmujesz się biznesem i właśnie jakbyś mogła przybliżyć naszym słuchaczom, co dokładnie robisz?
Uczę języków obcych, tych piętnastu, o których tam wspomniałam, wchodzą tutaj też już nowe języki, właśnie siedemnaście, dlatego że to jest związane z moją certyfikacją podwyższającą na taki poziom, gdzie mogę już tego nauczać i się czuć z tym w stu procentach swobodnie.
Mhm.
Oczywiście piszę książki, które chcę wydawać i będę sprzedawać je po nowym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym czwartym można się spodziewać tego o przede wszystkim ekstremalnej organizacji, o tym, jak się uczyć języków. Realizuję projekt, jak uczyć na PlayStation języków. To jest w ogóle fenomen.
Wow.
Ja jestem dzieckiem PlayStation, który z jednej gry nauczył się na przykład super języka angielskiego do pewnego poziomu.
Mhm.
Oczywiście biernie, co później udoskonaliłam ustnie z nauczycielami, tak?
Super.
Albo z ludźmi, którymi po prostu miałam w szkole język angielski, bo u mnie były bardzo dobre poziomy języków, jeśli chodzi o nauczycieli w szkole podstawowej, gimnazjum i tak dalej, tak? I w liceum. Więc tu jestem bardzo zadowolona. Uczę języków głównie jeden na jeden, dlatego że uważam, że po prostu szyte na miarę jest najlepsze i po prostu dostarczam klientowi najlepszą wartość.
Mhm.
Ale wiadomo, że ja to szyję po prostu pod niego, pod jego pasję, przede wszystkim dostarczam mu taką wartość, która jest użyteczna, ponieważ nie możemy uczyć się tylko mówić o tym, co lubimy, tylko po prostu to, co rozwiąże nasze wszystkie problemy podczas podróży, nie wiem, rozmów biznesowych i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Uczę wiele osób ze świata biznesu, dlatego że oni potrzebują nauczyć się tego jak najszybciej, a skoro jak najszybciej, to musi być skrojone pod nich. Ale nie jest to magiczna pigułka, że wiesz, dwa, trzy miesiące oni mają cały język, tylko oczywiście jest to proces, ale ten proces jest tak umiejętnie poukładany i jest poukładana gramatyka, do tego podłączone słownictwo, specjalne mówienie, tu nacisk na to, tu trochę z pasji, tu po prostu biznes. Oni mi mówią, czego oni oczekują, jak chcą się rozwinąć, ja im mówię, jaki jest realny mniej więcej czas osiągnięcia I po prostu dostosowuję wszystkie materiały, dając wszystko, co najlepsze, a po prostu oni muszą tylko tyle, że posłuchać mnie, ja tłumaczę dwa plus dwa to cztery, więc da się to zrozumieć.
Mhm.
Natomiast muszą też swoją pracę wykonać i okazuje się, że lepiej funkcjonują ucząc się na przykład w swoim kraju ze mną, niż na przykład będąc na kursach zagranicznych, gdzie po prostu jest tylko szybko przerabiany materiał i żeby tylko zrealizować i następne grupy przyjąć. A to nie o to chodzi w nauce języka. Musisz mieć pewne rzeczy wytłumaczone prosto, dwa plus dwa to cztery, to wtedy to rozumiesz i podstawiasz. I to jest świetne. Wprowadzam też kursy grupowe teraz, ale do fonetyki, ponieważ zostałam akcent coachem, może od długiego czasu nim jestem, ale zrobiłam też akcent coaching, tak, innych języków i po prostu to można zrobić w grupie, bo uważam, że normalnie nauka szyta dla człowieka, żeby super mówił, to jest nauka indywidualna najlepsza i tu nie ma co oszukiwać, po prostu szczera prawda, za to się płaci, ludzie wtedy mają konkret i jest wszystko dostosowane.
Gratulacje. Mhm.
Natomiast w grupie świetnie wychodzą mi akcent coachingi, więc to bardzo fajnie można poćwiczyć, patrząc też, jakie problemy mają inni i jak inni wymawiają dane słowa. Dalej wprowadzamy teraz biznesowe takie konsultacje językowe, coachingowe, ponieważ ludzie nie wiedzą, jak się uczyć. I ja na nich będę od nowego roku uczyła, jak robić to, będę pisała programy po prostu takie, żeby jeszcze ludzie umieli właśnie powtarzać, bo ludzie nie umieją powtarzać, uwierz mi. Wszyscy chcą lecieć tylko do przodu, zapominają o najważniejszym. Im dalej w las, tym dwa kroki do tyłu, żeby wiedzieć, że latarka się dalej świeci.
<laughs> Dobre, dobre.
Że wyjdziemy z tego lasu, prawda?
Mhm, mhm.
Ta pochodnia tam gdzieś została, a ludzie nie, do przodu.
Tak.
Nie, to nie tak idzie. Więc to jest to istotne, o czym zapominają, nie? Także tak to mniej więcej wygląda, jeszcze dużo innych projektów, no ale wiesz.
Jasne. Myślę, że bardzo dużo tutaj deklaracji padło tego, co będziesz tworzyć, także w razie czego mamy to nagrane, będziesz musiała się z tego wywiązać w takim razie.
Tak, już tworzę. No i oczywiście, że się wywiążę, ja bym się nie wywiązała. Nie ma takiej opcji. Ale czasem na pewne rzeczy troszeczkę więcej czasu potrzeba, żeby było to bardziej doskonałe. Więc trzeba też zrozumieć. Uwierz mi, że ludzie, którzy naprawdę potrzebują jakości i chcą zaoszczędzić na czasie, naprawdę nie mają problemu z poczekaniem na dany produkt.
Małgorzata, skąd ty bierzesz taki poziom energii w sobie, żeby ciągle sobie zwiększać poprzeczkę, żeby generalnie ciągle właśnie planować nowe rzeczy, coś tworzyć? Jak to u ciebie wygląda? Powiedz.
Ja od dziecka jestem nauczona bardzo dobrej organizacji. Już moja babcia od małego po prostu była taka, że na przykład wstawała się z pierwszym budzikiem. Ja często lubiłam siedzieć z babcią, ponieważ mówiła bardzo mądre rzeczy i wieczorami opowiadała mi różne historie, jak też, też by się zachowała, jak, na co trzeba uważać, gdzie trzeba być roztropny.
Mhm.
Babcia jest bardzo roztropna i bardzo mądra, więc ja lubiłam jej słuchać, bo ona mówiła to w taki fajny, nie narzucający się sposób.
Mhm.
Gdy wstawałyśmy rano, na przykład budzik dzwonił i babcia wstawała o godzinie piątej, na przykład o piątej trzydzieści, ja u niej sobie spałam. Babcia powiedziała, dziecko, wstajemy. A ja mówię, nie babciu, jeszcze pół godziny. No wiesz, małe dziecko nie ma wszczepionego dyscypliny takiej, żeby wstawać, to ten się chce pokręcić i wszystko. Ona powiedziała, nie, bo wiesz co, jak będziesz leżała w łóżku, to i tak będziesz myślała o tym, kiedy budzik zadzwoni. Ty wiesz, że tak było? I ja powiedziałam, nie, ja wstaję. Babcia mówi, i tak wstaniesz, jak wstaniesz już raz, wyskoczysz z tego łóżka, to już po prostu będzie dobrze. I mówi, zobacz, jak pięknie wyglądasz, jaki dziś cudowny dzień będzie, spójrz, jakie piękne słońce. Od razu ładowanie pozytywnością tej babci, która naprawdę nie miała wielkiej pensji, rozumiesz? I po prostu tak wszystkim się cieszyła.
Tak.
Więc u mnie w domu zawsze była radość życia, taka życzliwość, ciepło, więc to jest coś, co ja dostałam i co naprawdę jest bardzo cenne dzisiaj, myślę.
Mhm.
A druga sprawa, że wszyscy byli zorganizowani i pracowici. Więc ja widziałam, że jak zaczynali od rana, to w południe już byli nieraz wolni od pracy na przykład.
Mhm, mhm.
No poza tym, że gdzieś tam do pracy wiadomo chodzili, no i wracali, to było czysto.
Czyli nie trzeba zrobić tak zwanych dupogodzin, prawda, tylko zrobić efekt.
Były efekty i babcia miała efekty i całkiem zorganizowane to wszystko, więc ja nawet się nauczyłam z nią gotować zupy, zaprawiać ogórki.
Mhm.
Latem to nie było tak, że ja tylko sobie szłam, wiesz, na rolki, na rowery z koleżankami po drzewach, tylko po prostu ja miałam też jakieś swoje obowiązki i fajnie jest dzieciom też dawać jakieś obowiązki, że ja musiałam na przykład pozbierać ogórki, które babcia zaprawiała, musiałam je umyć w takiej wielkiej miseczce i po prostu na przykład je dostać.
Mhm. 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 Tak. Mhm.
To taki przykład z lata, z wakacji, gdzie to była fajna zabawa, bo jeszcze mogłam się przy tym fajnie pochlapać i powygłupiać, tak? Różne takie rzeczy były u mnie w domu, też trzeba było odrobić lekcje od razu po szkole. Naprawdę jestem wdzięczna moim rodzicom za to, że nigdy nie kazali mi robić tego, czego nie chcę, tylko zawsze wspierali mnie w tym, co ja chcę. Nie kazali mi być tłumaczem prezydenta z uwagi na mój talent do języków, tylko jeżeli widzieli, że ja kocham nauczać, to powiedzieli, ilu uczniów będzie bardziej zmotywowanych. Więc ja jestem im wdzięczna, że nie zabijali moich marzeń, pasji i chęci. To jest piękne, jestem za to wdzięczna. Poza tym ja jestem człowiekiem high performance, czyli słuchaj, Dawid, jak ja się uprę, to ja zrobię, nie? Ważnym jest to, że ja się nie zajeżdżam. I powiem teraz tak. Pierwsze to jest miłość absolutna do nauczania, chęć z poziomu miłości i mocy działania, dawanie jakości człowiekowi, dlatego że jak ten mój klient jest zadowolony, jest zaopiekowany, no to przecież to do mnie wraca.
Mhm. Tak.
Kolejna rzecz to jest coś takiego, że ja dobrze śpię. Mnie nie interesuje klient nawet, który chce mieć V I P a i na przykład zapłacić kilka tysięcy złotych za konsultację, który powie mi, że chce do dwudziestej drugiej. Z pełnym poszanowaniem dla tego klienta absolutnie nie ma takiej opcji, dlatego że dla mnie sen i moje zdrowie były zawsze najważniejsze.
Mhm. Mhm.
Ja się zdrowo odżywiałam, ja nie powiem, że sobie czasami nie kupię kebaba albo czegoś, to jest normalne.
Tak, tak, tak.
Wszystko dla ludzi, ale z umiarem. I ja po prostu śpię. Ja się śmieję, bo kiedyś widziałam w internecie taką kobietę, która jest bardziej dietetyczką, ale też mówiła o tym, że u niej imprezy są szybciej. U mnie też imprezy są szybciej. Do mnie znajomi, przyjaciele przychodzą o szesnastej trzydzieści, bo wiedzą, że Małgorzata o dwudziestej drugiej chodzi spać. Więc dla mnie nie ma możliwości tego, żebym ja chodziła po nocach, zarywała, nawet jak idę do knajpy, ja idę o takich godzinach, że dwudziesta druga, maks trzecia jestem w domu.
No tak. Widziałem takie badania, już nie pamiętam dokładnie danych, ale wskazywały one, że jeżeli chociaż raz zawalimy nockę, to przez miesiąc czasu nasz organizm się musi regenerować. I teraz zobacz, jak ludzie nie dbają o sen, na jakim oni poziomie życia żyją, prawda?
Widzisz?
Jak, jak sobie sami potrafimy zepsuć.
Ja bym była trupem.
Nie?
Ja bym była trupem po czymś takim, nie mogłabym prowadzić lekcji tak produktywnie, z taką radością, zarażać jeszcze innych do roboty, no bo jednak jak dajesz tą energię, to ludzie chcą się też uczyć, no nie oszukujmy się.
Mhm. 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 Tak.
Ważna jest energia prowadzącego również w całym procesie nauki, bo cię potrafi tak rozkręcić, że cały tydzień latasz, więc to jest ważne.
Tak. Mhm.
No i przede wszystkim plan na to, co chcę robić i nie piczowanie się za to, że teraz tak, wszyscy na Instagramie, to teraz kursy, nie wiem co.
Mhm. Tak.
Ja sobie też chcę zrobić kurs, ale najpierw jest moja książka, książka będzie, potem nakręcę kurs, a nie, że ja teraz po prostu się tak zajadę, że ja nie będę miała żadnego innego życia, ponieważ ja muszę zrobić ten kurs, bo ja muszę. Co ja muszę? Muszę to ja jeść, pić i być dobra dla innych ludzi, szanować siebie. Obowiązki najpierw, ponieważ klient jest najważniejszy, on płaci, no to ja nie mogę go zostawić teraz, bo ja sobie kursik wymyśliłam. Tylko po prostu robić to tak fajnie, a jak będzie coś dobre, to i tak to pójdzie i będzie świetnie zrealizowane. Tak to wygląda.
Jakbyś miała dać taką rekomendację, jak rodzice mają postępować z dziećmi, żeby wychować takie wielojęzykowe dziecko? Co byś powiedziała, jaką byś dała tutaj wskazówkę?
Na dziecko nie należy naciskać, trzeba obserwować, jaki język mu się bardziej podoba. Załóżmy, ty jesteś fanem angielskiego, a twoja córka powie, tatuś niemiecki. To włącz jej bajki po niemiecku.
Mhm.
Ja kocham bardziej niemiecki, ale gdyby moje dziecko powiedziało mi, że lubi chiński, to bym mu tego nie zabraniała.
Tak jak wspomniałaś, nie jest wcale takie złe, o ile to w tym momencie podnosi nasze kompetencje. Gra po japońsku będzie lepszym wyborem niż po prostu gra po polsku z lektorem polskim, prawda?
Tak, ale uważam, że nasz język jest bardzo ciekawy i mądry i tutaj powiem coś takiego, że wszyscy tylko języki obce, języki obce. Polacy nie widzą, jaką moc ma język polski. Dlatego, że język polski jest tak skomplikowanym językiem, że jeżeli ogarniesz jego gramatykę, uwierz mi, że w każdym języku znajdziesz coś podobnego, co możesz podstawić.
Mhm.
Ja jak znam polski, to ja od razu łatwo podstawiałam niemiecki, bo gdzie tu niemiecki, język germański z językiem słowiańskim, językiem polskim. Znam gramatykę takich podstawy podstaw z podstawówki. Uwierz mi, jak to ułatwia całą pracę. Ludzie nie mają pojęcia. Ale jeśli chodzi o takie wychowanie też dzieci, to po prostu pierwsze, że jeżeli no, na przykład mamy rodziców dwujęzycznych, no to wiadomo, fajnie, że mama mówi po polsku, to po polsku, tata po niemiecku, to po niemiecku, koniec. Nie mieszać. Druga rzecz, grać z dziećmi na przykład w państwa i miasta, po co kupujesz polskie? Kupujesz z Wielkiej Brytanii.
Mhm.
Albo Monopol z Wielkiej Brytanii i graj po angielsku.
Mhm.
Gry komputerowe też. Dzieciom wiadomo, no, żeby nie było przesytu tych gier komputerowych, czy na przykład PlayStation, ale właśnie tam można zmieniać języki. To jest świetna sprawa, ja sama jestem tego przykładem.
Mhm.
Jeśli chodzi o inne rzeczy, które są bardzo fajne, zapisać dziecko do jakiejś grupy, nie wydawać na prywatne, indywidualne najpierw korepetycje, tylko do grupy, gdzie inne dzieciaki będą ćwiczyć na przykład, to może być i native speaker, może być też super nauczyciel angielskiego, wyrazy, dlatego że proces nauki dziecka jest dość długi, dlatego że dziecko na początku nie ma wykształconej takiej pamięci asocjacyjnej do tego, co przeżyło, dlatego że przeżyło stosunkowo bardzo mało, dlatego też tak szybko zapamiętuje, jak i zapomina.
Mhm. Mhm.
Natomiast dorosły, i tutaj dla wszystkich dorosłych dobra informacja, będzie dłużej pamiętał niż dziecko i będzie lepiej język zapamiętywał.
Chcesz powiedzieć, że dorośli się lepiej uczą języków obcych niż dzieci?
Oczywiście. Oczywiście, tylko wszyscy macie stereotyp wpojony, oczywiście bez oceniania, bo jedni to może wiedzą, drudzy nie wiedzą, ale powiem, żeby wszyscy byli tego już pewni, że dorośli naprawdę na dużo dłużej zapamiętują język i jest większa szansa, że dorosły szybciej, ale za to lepiej nauczy się języka, a w niektórych przypadkach wolniej może niż dziecko będzie łapał, ale na dłużej będzie miał to w głowie, ponieważ on ma więcej skojarzeń, bo więcej przeżył. Po prostu.
Moja teściowa od jakoś dwóch lat na emeryturze ma czas, żeby robić Duolingo i ona nie robi tam jednej lekcji dziennie po pięć minut, tylko robi powiedzmy godzinkę, dwie dziennie. I słuchajcie, potrafi mówić po angielsku, potrafi zrozumieć po angielsku. To jest niesamowite, że w wieku emerytalnym tak naprawdę można, prawda?
Bo może.
Są pewne stereotypy.
W każdym wieku może. Mój pierwszy polski klient, to wiesz jaki był facecik?
Mhm.
Dyrektor banku sześćdziesiąt pięć lat, który chciał obronić doktorat i niestety tu go powaliła, że tak powiem, sytuacja, musiał ogarnąć angielski.
Mhm.
Przyszedł do mnie, ja mówię, proszę pana, oczywiście, że zrobimy. A ja byłam tak dumna, że ten starszy człowiek, dzięki temu, że ja go uczyłam, nauczył się i później poszło to w świat. Słuchaj, stary, nie ma ograniczeń, da radę, tylko trzeba mieć dobrego nauczyciela, samemu robić. Wiadomo, że jak na przykład mama cię uczy z tego Duolingo, to coś tam załapie, ale jeżeli mówimy o takiej prawdziwej, wiesz, nauce, żeby jak najszybciej to wyszło, No to wtedy, gdy jest ta interakcja właśnie, to nie ma ograniczeń wiekowych.
Powiedz mi, co sądzisz o rozwoju sztucznej inteligencji? Rozmawialiśmy trochę w kuluarach przed rozmową i wiem, że mimo tego, że bardzo fajnie to się rozwija, masz dosyć sceptyczne nastawienie jakby do zastosowania tego w nauce języków.
Mhm. Bo ja nie łykam wszystkiego jak młoda rybka. Po prostu.
Mhm.
Ja też nie jestem zbyt krytyczna, bo też trzeba coś, że tak powiem, przyjąć, a nie tylko wszystko odrzucać, bo ja wiem lepiej, tak?
Mhm, mhm.
Ja wolę testować. O, ja jestem tester. Testowałam sztuczną inteligencję, podając jej bardzo dobre komendy, konsultowałam to z informatykami, jak pisać komendy, żeby na przykład wyskakiwały mi dane teksty i tak dalej. I powiem tak, jeśli ona ma być narzędziem do nauki języków, to jest wszystko ok, natomiast musimy to, co ona wypluje, konsultować z kimś, kto się na tym zna, wtedy my będziemy mogli ułatwiać pracę i mieć więcej różnych materiałów, żeby po prostu gdzieś tam się douczać czy wypowiadać na dane tematy. Natomiast jeśli wszystko nam wypluje jeszcze na jakiejś tam słabej komendzie, niestety możemy się nauczyć dużo bzdur, a może dojść też przede wszystkim do plagiatów prac, do tego, że ludzie na maturę będą uczyli się tego samego wypracowania, a niestety, gdy zabraknie zasięgu lub wyłączymy prąd i trzeba będzie dogadać się z człowiekiem na ulicy, już tego nie zrobimy. Więc sztuczna inteligencja, mam nadzieję, że nie ma na celu wyłączenia nam mózgów, bo chodzi o to, żeby mózgi były, bo jak będziemy tu myśleć i działać, to zawsze będziemy mieli wolność, a jeśli nam się to wyłączy, to będziemy niewolnikami. Ja bym nie chciała tego bardzo. Więc ludzie powinni być świadomi, że nauka języka dla nich jest dobra, ponieważ oni mogą z tego w każdym momencie, przecież też się cieszę, że ze mną mówisz teraz po polsku, prawda?
Jak najbardziej.
No, ja tak samo.
Mhm.
A chciałbyś, żebyś teraz pisała tutaj sobie w sztucznej inteligencji, powiedz Dawidowi, że ja to bym chciała hamburgera na obiad.
Aha.
No przecież, zanim ty dowiesz się, jaka jest komenda i czy to jest naprawdę to, co trzeba, może się okazać, że jeszcze wygoogla rybę i ja po prostu dostanę rybę, ja ryb nie cierpię.
<chuckles>
No i przyniesie mi rybę. Więc trzeba zawsze patrzeć w tę stronę. Natomiast może być narzędziem właśnie takim, tylko żeby ktoś to sprawdził, jak jak powiedziałam, ale w marketingu, czyli czymś, co Ciebie bardzo interesuje, tam prężnie działasz, w marketingu jest bardzo fajna, dlatego że ja uważam, że tracenie czasu na przykład na posty reklamowe, sprzedażowe czy jakieś, to jest naprawdę wielka strata czasu dla mnie, dla kogoś, kto może w tym momencie stworzyć nowe zadania dla uczniów, albo na przykład, nie wiem, napisać nowe wypracowania, czy bajki chociażby w języku, które później sprzedam.
Mhm. Mhm.
Więc dla mnie to jest bardzo fajne i bardzo pomocne, że możemy korzystać z tego dobra w takim sensie i uważam, że ma przyszłość właśnie w marketingu, ale żeby nie robić czegoś takiego jak na przykład tłumaczenie językowe, podstawianie awatara. Rozmawialiśmy za kulisami na ten temat, jakie były tłumaczenia, które ja widziałam również w internecie od wielkich marketingowców, gdzie po prostu były te tłumaczenia tak skrajnie niepoprawne, że można było się po prostu uśmiać.
Tak, tak, tak. Mhm. Mhm.
Więc ktoś, kto nie zna języka, powinien troszeczkę uważać, a nie, że od razu ja we wszystkich językach wystąpię i po prostu będę mówić. No bo może się to po prostu okazać czymś takim śmiesznym i naprawdę nie sprzedać później produktu. Więc uważam, że języki zawsze będą potrzebowały ludzkiej ręki do tego i przede wszystkim ludzie zawsze powinni się ich uczyć, bo ułatwione będą mieli przez to życie i dostęp do, uwaga, rozumienia prawdziwych materiałów, a nie tego, co sobie zmiksuje sztuczna inteligencja.
Natomiast jeśli chodzi o marketing, jak najbardziej, ponieważ czytając potem nawet ten tekst, możemy go już tylko poprawić, nie musimy wymyślać, jeżeli ktoś nie ma na przykład talentu copywriterskiego, dlatego że są tacy ludzie i niestety, no, ja na przykład mam lekkie pióro, ale ktoś nie ma, a po co mam tracić czas na to, żeby pisać, co ja tu chcę sobie sprzedać, nie?
Mhm. Tak. Jasne, jasne.
A ty co uważasz na ten temat?
Pytam dlatego, że planuję za jakiś czas wydać kurs z narzędzi do A I marketingu i myślę, że naszych słuchaczy zastosowanie w różnych dziedzinach bardzo interesuje, również językowych.
Mhm.
Z mojej perspektywy to trochę tak jak było z informatyką. Ja miałem pierwszy komputer, który miał Windows trzy jedenaście i by porównać z dzisiejszym komputerem, no on nawet nie był w stanie się połączyć z internetem chyba na tamte czasy. Być może z modemem jakimś ewentualnie bardzo wolnym.
Mhm.
Pewnie na tym etapie teraz mamy tą technologię, nie? Że to jest takie roczne dziecko, prawda, które dopiero urośnie i jak będzie miało osiemnaście lat, no to będzie pewnie mądrzejsze od człowieka tak naprawdę, nie?
Mhm.
Na tą chwilę warto wybierać te dwadzieścia procent najlepszych rozwiązań, które oferuje ChatGPT czy generalnie A I i przekładać na te osiemdziesiąt procent dla nas rezultatów w biznesie według Pareto.
Po prostu korzystać tak z tego dobra A I, żeby później nie było czegoś takiego, że też ktoś pisze plagiaty, bo na przykład są ludzie, którzy teraz chcą wydawać na przykład masowo e-booki, a na przykład te e-booki są oparte o wiedzę, czy na przykład treści osób, które to stworzyły naprawdę swoim mózgiem i ręką ludzką, nie?
Tak.
Więc ja uważam, że to jest po prostu kradzież i tak to nazwijmy, bo tak to wygląda i powinien być jakiś zakaz, a przede wszystkim to, co ci zrobi sztuczna inteligencja, może należeć do każdego, więc teraz nie sądzę, żeby każdy mógł być właścicielem twoich rzeczy, no więc jeżeli tak to ma wyglądać, to wtedy by była globalna wspólnota.
Tak, parę lat temu można było parkować gdziekolwiek hulajnogą, teraz już mamy wyznaczone strefy, gdzie trzeba zaparkować. Myślę, że tak samo jak tutaj poruszyłaś kwestie prawne z wykorzystaniem praw autorskich i tak dalej, to zostanie z czasem po prostu uregulowane. Teraz jest trochę dziki zachód, jeśli chodzi o korzystanie z tego typu technologii.
Tak.
Tak na zupełny koniec, Małgorzato, jeżeli ktoś by chciał posłuchać więcej twoich wykładów, jeżeli chciałby dołączyć do twojej społeczności, jeżeli chciałby w końcu skorzystać z twoich konsultacji, gdzie ma się zgłosić, co ma zrobić, gdzie ma kliknąć?
Kliknąć na w w w kropka latający poliglota kropka p l. Może wejść też na mój YouTube, też Latający Poliglota, tutaj właśnie pod taką nazwą ja występuję. Na Instagram Latający Poliglota i tutaj są różne. Latający Poliglota, Latający Poliglota angielski, niemiecki, niderlandzki, no kilka kont potworzyłam, więc można sobie zaobserwować i skorzystać zupełnie tutaj za darmo. Dlatego, że ja tam bardzo coachuję językowo, podaję fajne anegdotki, sposoby nauczania, metody nauczania, jak i też po prostu rzeczy, których można się nauczyć językowo.
Mhm.
Jeśli chodzi o nowy rok, no to tam powstaje sklep i też na latający poliglota kropka p l będzie ten sklep podłączony pod tą stronę i będzie też platforma, na której będzie można się właśnie uczyć języków i korzystać z tych wszystkich dóbr. No i ta moja książka, która po prostu zorganizuje chyba nawet umarłego, że wstanie z grobu. Mam nadzieję, że wszystkim to właśnie da takiej wartości.
Super, to była olbrzymia przyjemność i widzicie, macie tutaj żywy przykład, że nie tylko ChatGPT, ale również człowiek może się nauczyć dwudziestu języków w praktyce, także dzięki Małgorzato I do następnego.
Można.
Być może za jakiś czas uda nam się kolejny jakiś materiał wspólnie nagrać, jeżeli oczywiście będą lajki, komentarze. Dlatego gorąco zachęcam, żeby subskrybować i udostępniać tą treść, bo dzięki temu będzie nas więcej z Małgorzatą w mediach społecznościowych. Dzięki.
Dziękuję bardzo i życzę Wam powodzenia i dużo motywacji do nauki. Nigdy się nie poddawajcie. piętnaście minut dziennie naprawdę będzie moc.
Tak jest. Ciśniemy. Dzięki, Małgorzata. Hej.
Dzięki. Do zobaczenia.